Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie tajemnice skrywa historia polskiej telewizji? Jednym z najważniejszych kamieni milowych tej historii jest seria Czarne chmury, która na zawsze odmieniła oblicze polskiej telewizyjnej fabuły. To pierwsze w dziejach polskiej telewizji widowiskowy serial awanturniczo-przygodowy, który zyskał ogromną popularność i przyciągnął rzesze widzów przed ekrany. Co sprawiło, że ta produkcja podbiła serca Polaków? Osadzony w realiach siedemnastego wieku, serial nie tylko bawił, ale także wprowadzał nas w świat historycznych wydarzeń. Mimo że fabuła nie była ściśle wpleciona w ówczesne dzieje Polski, na widzów czekały znakomite kostiumy, malownicze plenery oraz znakomite aktorstwo. W głównych rolach wystąpili aktorzy, którzy w doskonały sposób wcielili się w postaci protagonistów, a ich interpretacje na długo pozostaną w pamięci widzów. W produkcji wzięły udział wybitne gwiazdy M. In. Krzysztof Kowalewski czy Małgorzata Kożuchowska, których talent i charyzma dopełniały atmosfery tajemnicy i niepewności, jakie otaczały postaci. Na uwagę zasługuje również sama fabuła, która pełna była dramatycznych zwrotów akcji i emocjonujących starć, obrazujących walkę o niepodległość Polski w obliczu pruskiego księstwa. Jednak Czarne chmury to nie tylko opowieść o przygodach. W trakcie pracy nad serialem odkryto pewien sekret dotyczący autorów scenariusza. Według informacji podawanych przez różne źródła, prawdziwym autorem Czarnych chmur miał być Ludwik Kalkstein, do którego zgłaszano wiele kontrowersji. Ten agent Gestapo, znany z trudnej przeszłości, według niektórych miał również współpracować z polskim ruchem oporu. Zarówno Kalkstein, jak i inny scenarzysta, Ryszard Pietrusiński, mają swoje miejsce w historii tego serialu. Jednak jak pokazują różne wypowiedzi, obaj panowie nie zgodzili się co do odpowiedzialności za napisany tekst. Zastanawiające jest, że twórczość Kalksteina, obłożona cieniem jego przeżyć związanych z kolaboracją, mogła zaszkodzić wizerunkowi serialu. Mimo to, nie brakuje osób, które uważają go za kluczową postać w narodzinach owego kultowego projektu. W późniejszych latach pojawiły się opinie, że serial w jakiś sposób mógł być dziełem wybitnym nie tylko ze względu na fabułę czy walory artystyczne, ale także ze względu na dramatyczne zawirowania wokół jego powstania. Sam reżyser produkcji, Andrzej Konic, nigdy nie potwierdził tych spekulacji, co tylko dodaje tajemniczości całej sytuacji. Warto podkreślić, że Czarne chmury wprowadziły nie tylko nową jakość w polskiej telewizji, ale także wyznaczyły kierunek dla przyszłych produkcji filmowych i telewizyjnych. Seria zyskała uznanie wśród krytyków i widzów, dając pole do popisu zarówno aktorom, jak i twórcom. Dzisiaj, kiedy wspominamy ten niezwykły czas w polskiej telewizji, możemy dostrzec, jak Czarne chmury nie tylko przeszły do historii, ale na stale wryły się w zbiorową pamięć Polaków. Chciałbyś zgłębić więcej tajemnic związanych z czarnymi chmurami? A może masz własne spostrzeżenia na temat produkcji tej serii? Daj znać, co sądzisz, a kto wie, może odkryjesz jeszcze więcej nieznanych wątków z tego niezwykłego okresu.